Moi drodzy, witam was w szóstym bodajże odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Mamy tutaj ludzi Kjotwego w naszej osadzie i wypadałoby zaprzyjaźnić się z nimi odpowiednio. Jest na pewno jeden szpieg i chciałbym go pokonać skrytobójczo. Żeby to była nasza pierwsza ofiara dla ukrytego ostrza.
This one would not have come alone.
Ślicznie.
I should find the others.
Dobra, ale zanim to niczego nie możemy z niego pozyskać. I wezwijmy sobie kruka.
Sunin, guide me.
Czyli musimy to na przykład skanować, tak? Czy to może przeskakuje? Nie. Okej, czyli to jest to obszar taki świecący, to jest obszar fabularny. W sensie naszego zadania fabularnego. To może zapomnijmy, że jest napisane pod spacją premia. No dobra, tu jest jeden. Po prostu nie dajmy temu się wybić z imersji. Tam chyba jest kolejny. No dobra, ja bym w tym układzie już napierał. I oni są gdzieś tam. Co możemy zebrać? Zapasy pełne. Ciekawe, czy taki nocleg w osadzie nam zawsze będzie odnawiać zapasy nasze. I nie będziemy musieli się nimi później przejmować. Czy może jednak to będzie nadal zależało od nas, czy będzie to odnowione, czy nie. Dobra. Po cichu do nich, po cichu.
I have a bad feeling, just the three of us. We should return to Notfall with our
Okej, gwizdnięcie.
report while we can.
We can bring Kjotve news of the longships, or we can wake him with Sigurd Styrbjörnsson's head.
Okej.
Which is better?
All right.
Jesteś mój? Ciekawe, czy w osiągnięciach jest jakieś za serię zabójstw. A po tym treningu, jaki mieliśmy w Origins, na pewno to wykonamy bez większego problemu. Co to za notka? Okej, tu ktoś jeszcze jest. A to mu plecy zrobimy na spokojnie.
No, nie wierć się.
Sigurd must know about this.
Okej, po prostu teraz bardzo ładnie podrzyna ścięgna. No co w sumie jest wyrokiem śmierci, bo jakby nie patrzę w takich warunkach na przeciętych ścięgnach bez możliwości chodzenia, to raczej się długo nie pożyje. Zeskocz. Dobra. To pytanie, czy nasz król nie ufa za bardzo temu, że Kjotve będzie pasywny. Według mnie Kjotve może mieć ochotę zaatakować bardzo niedługo. I szczerze mnie to tak trochę niepokoi, bo tutaj no jednak Eivor ma problem z Kjotve przez już
With each day we wait, Kjotve grows stronger.
I speak as your king.
kilkanaście lat.
We do not have the men to storm Kjotve's fortress. The losses would ruin us.
The losses have ruined us, father. Until we cut off this serpent's head, it will poison us day by day, drop by drop.
The poison has already polluted our waters.
Gods, Eivor, what happened?
Spies in our camp. 3 men sent by Kjotve to kill us as we slept. I returned the favor.
There, you see? This is what waiting brings. We must answer this insult.
They came from Notfall, that whaling village under Kjotve's control.
We hid him there. Burn it down before Kjotve learns his spies are dead.
He may have sent more. I can search the village while you round up the crew.
No need. I will send Hytham to search the area. You can rely on him while we are away.
We? Do you mean to join us?
I have not been bred for Valhalla like you, but this will be far from my first battle.
I do not like this, but I will not stop you.
Chyba go w końcu przekonaliśmy. W sensie Styrbjorna.
Do not lead my son into the same storm that follows you.
O dobra, teraz co musimy zrobić? Splątać zapasy Kjotvego. Czyli musimy już płynąć w tym układzie zaraz. Jak to na mapce wygląda? Aha, to jest tutaj. Rozdział trzeci to już jest. O kurde, jak ten czas szybko leci. No dobra, no to w tym układzie na łódź i płyniemy.
Let's go.
Przynajmniej ja to tak rozumiem, że teraz musimy już płynąć. Dobra, będę chciał postawić żagiel.
No raising the sail here.
Shall we raise the sail, Eivor?
Warriors, Drengir!
Sail! Catch the wind!
When I was away, far from these frozen shores, wondering if I should ever see home again, I grew afraid. Afraid I would not return in time to see Kjotve's end. Afraid I would not see him bleed out like a stuck pig in a drift of snow. But here I am, home in time to join those I have missed, those I love, in this glorious fight. Today we seize Nochtfall from Kjotve. Tonight his heart will pulse with worry. Tomorrow it will burst from fear. He will beseech the gods for aid, but they will be deaf to his cries. And soon the Raven Clan will feast on his dead. You know these isles best, Wolf-Kissed.
No w sumie dobrze powiedziane.
Lead us to victory.
I will show the way, but you must lead us there.
Oh, Eivor, I missed having you at my side. How I wished I could have taken you along on my travels.
No to dobijcie.
Styrbjörn did not trust fate, but both our lives.
O nie, chciałem przyspieszyć.
He had no reason to fear. Together, we are unstoppable.
Chociaż chyba nie możemy przyspieszyć.
Sing, my ravens.
Okej, pieśń. No... Jak śpiewają. Tylko że chyba jestem głuchy, bo niczego nie słyszę, no ale... Dobra, jesteśmy już właściwie na miejscu.
We need an epic tale.
Some years ago, I took the sea with a sword dancer called Egil. A brooding warrior with a face of stone and oak heart.
Get ready!
No, no jest, no jest, no jest.
The Ravens claim Nochtfall for Odin!
Nic innego.
Come, my wolf, raise this place!
Wyskakuj.
Burn and pillage, and let all who pledge to Kjotve feel the thrust of our steel!
I tu jest gdzieś znajdźka jakaś. Tylko dlaczego tutaj my tego nie mogliśmy zauważyć? O nic to. Najpierw ich wyróżnijmy, a później będziemy się bawić w znajdźki.
I'll finish you!
On my mark!
No, chyba tego musimy. Okej, padł. To może się lokujmy póki co.
A właśnie, gdzie ty masz tarczę wyposażoną, przyjacielu drogi? Proszę sobie ją natychmiast założyć. Dziękuję. Kapturka jeszcze nie mamy. A ukryte ostrze chyba jest gdzie indziej. Dobra, ale wiemy, że mamy na pewno.
Follow my lead.
On jest tylko sam z tego co widzę. Ups. Kurczę, czy możemy jakoś przerwać? A to co w twarz wybuchło. Jakby nie było.
No! Out! Out!
Dobra, do wody. Aj. No. Trochę zabrakło. Dobra, przeczytajmy to sobie. Szkoda, że ten wybuch nam tyle punktów odebrał. Dobra, czyli musimy z tym uważać na to, żeby nie być przy jakichś pojemnikach, ewentualnie przy jakichś dzbankach, bo możemy to nawet życiem przypłacić. Lepiej będzie puścić Eivora na całą szerokość ulicy.
Get ready!
No otóż to, szykujcie się.
This area is off limits.
The ravens claim Nökkvi for Odin.
Raise this place!
No wyskakuj, wyskakuj.
Burn and pillage! And let all who pledge to Kjotve feel the frost of our steel!
I'm over here,
Raise this place! Burn and pillage! And let all who pledge to Kjotve feel the frost of our steel!
Kurczę, nie trafiamy. Aż do teraz. Dobra, tego sami zdjęli.
Hurry!
A ty się nie wierć. Idealnie, piękny hedzik.
Destroy those wagons!
Damned flames!
A ja się podpalił. Dobra, przy wodzie jesteśmy, będzie spoko. I to są nasi. To też nasz.
Time to die.
Chyba to bardzo polubię łuk, mam takie wrażenie.
Dobra. To trzeba jakoś ich podejść. Ślicznie. Za 300, sporo. To już go musiało złożyć. Plądrujmy to może. Biała maska. A to są nasi wszyscy. Przez chwilę myślałem, że ktoś chce nas atakować. Nie no, to jest w porządku, tu nic raczej nie ma. Musimy iść głębiej. Tu nikogo nie widzę. O! Cicho.
Keep the Balthus idiots busy.
Bardzo ładnie, Eivor. Twardo, bo twardo, ale po swoje. To chyba na szybciej silny atak. Tak. Tylko znowu tarczy nie wziął. Dajmy mu ją ponownie. 4 na 5. Jeszcze jednego brakuje elementu. Dobra, to nie jest przeciwko nam.
Watch my back.
Let's bleed you. Going to...
A to spartaczyliśmy. Zostaw to mój kill. Przełam tarczę. Bardzo ładnie, Eivor.
Keep the rat guessing.
Tak, całkiem po wikingowemu. Okay, tu są nasi. Nie, tutaj wrogów już nie ma. A nie, ktoś jest tam z tyłu. To taka pulsacja niczym w Wiedźminie 3. W specjalnym trybie. Okej, żelazo skóra mamy przetrzebione już. No to ulepszymy sobie przy okazji, dobra. Kaptur. Zmień rozwiń. Ślicznie. Idziemy dalej.
Nothwal lies in ruin. Let the blood.
Go.
Nie, nie, nie. Wyjdź z kruka, wyjdź z kruka.
We're done.
Ships are coming!
Nasze drakkary chyba. Czy czyje to są?
Caught a light!
Kurczę, się podpaliliśmy? Dobra. Podlecz się. Dotrzyj do Sigurda. Tu jest jeszcze jakiś wpis w kodeksie. Chyba. Albo jakaś inna znajdźka po prostu. To powinno być nad nami. Bardzo chętnie znajdę. Tak czekam, tylko skończymy ten samouczek, żeby móc swobodnie sobie poeksplorować wszystko. Bo póki co jednak no nie chciałbym tego samouczka rozwlekać niepotrzebnie.
What do you see?
Okej, tutaj no niby to jest przy nas. A to jest pod nami. To tam pójdziemy później, a... Albo teraz? Tak, teraz niepotrzebnie tędy w tą stronę poszliśmy. I to gdzieś było wejście tej jaskini przecież. O, było tutaj. Tutaj, co ciekawe, nie mamy pochodni. To było w Origins w domyśle.
Must be blocked from the other side.
Ale to nic, ja widzę, że jest odpowiednio jasno. Więc ta pochodnia nie musi być konieczna. Czy tu są w tym pomieszczeniu jakieś skarby? Nie, coś jest za. Okej, co to jest? Uczona księga. Furia toporów. Okej, menu zdolności. A to o co chodziło? To 8 naraz, w porządku. Często są w klasztorach lub obozach wojskowych. Wszystko jasne. Przepiszmy to sobie może jako jedyneczkę naszą. I tutaj widzę, że to jest rozwiązane przynajmniej póki co bardzo podobnie do tego, co się działo w Odysei, ponieważ tam też pod poszczególnymi cyframi mieliśmy różne umiejętności. Tak przynajmniej było w samouczku, ja w Odysei widziałem bardzo mało czasu. Tam może to trochę inaczej wygląda, ale z tego, co tak zaobserwowałem, to właśnie tak to wyglądało.
Dobrze, gdzie jest Sigurd? I tutaj jak to w ogóle mapka tego wygląda? Wygląda tak, że to jest nawet sporo rzeczy do zgadnięcia. To będę musiał sobie ten X sprawdzić. To jest już może to, co zebraliśmy, czy nie? Coś tak sięga. Dajcie mi znać w komentarzu, to będę mieć trochę mniej roboty. Dobra, gdzie ty stoisz, przyjacielu? Okej, czyli to wybucha po tym, jak strzelimy. Okej, no dobra, to ogień po prostu trochę rozświetlił niebo na czerwono, ale to już nie nasz problem. Sigurd, jesteśmy.
Hail, Ravenclan! You reap a bloody harvest.
Who are you, Gester? Name yourself.
I know his face. He met with your father not long ago.
I did, indeed. I am Guthorm, uncle to King Harald of the North. I speak for my nephew when there is need.
This is not King Harald's land. Why does he send warriors so far south?
You may ask him yourself, my lord.
Thank you, Uncle. And you are Sigurd of the Raven Clan, is that right? Son of the wise King Styrbjörn.
I am. And you are standing on his land, King Harald. Land we have reclaimed with blood and steel.
That I see, and I honor it, for I have not come to war against you, but for you, at the request of your father.
The canny wolf. Was this the plan he spoke of?
I offer my support. With my warriors, your Raven Clan can take Kjotve's fortress and settle this rivalry for good.
This is good news, Eivor. The Wandering King will tip our fortunes.
Why risk your men to help us, King? Have you a stake in this fight?
This war between Kjotve's clan and your own has long simmered on my southern border. I wish to see it put to rest. There will be no peace while Kjotve lives. But there is much agreement between your father and me.
This blood feud runs deep, King Harald. We welcome your help, but I must lead the charge.
I see. Is this a question of honor?
It is. Many winters ago, Kjotve broke an oath to our fathers. He betrayed a friendly peace and slaughtered many.
I understand. Sigurd Jarl will lead the assault against Kjotve and his clan. Give him full command of my ships and my warriors. When your victory is in hand, Sigurd, find me at Alrekstaðir, and we will celebrate together.
O dobra, mamy jakiś plan, przynajmniej sojusznika.
Our men will gather at Florli, near the mouth of the fjord northeast of here. Will you join us?
Hold a moment. You captain our longship, Eivor. Meet us there, and we will claim Kjotve's head for the gods.
Brother, I have waited too many years for this day. When Kjotve stands before us, give me the final blow.
You will have it, Eivor. You deserve it.
No to plan chyba mamy przygotowany.
Eivor, give us a hand. Harald is generous with his troops. More than I would be.
I cannot fathom his game. He is either a young fool or deceptively wise.
Whatever his reason, I have a good feeling this war is near its end.
Coś mi się wydaje, że ma rację. Dobra, czy możemy już płynąć, czy nie? Chyba jeszcze chwila. To nie powiem, no. Perspektywa utłuczenia Kjotwego jest bardzo kusząca w tym momencie. Dobra, ale gdzie my jesteśmy? Punkt umiejętności. Już, już, już się robi. Umiejętności, dwa punkciki mamy. To jest ogłuszenie. Tutaj co mamy? Ataki dystansowe, odporność i tutaj walka wręcz. O proszę, jest coś nowego tutaj. Działania w ukryciu są. Droga kruka. To się przyda. Zaawansowana likwidacja. Brzmi ciekawie. Trafienia w głowę. Bo to będzie trochę bardziej zbudowane niż myślałem, że może być. Dobra, bierzemy tak póki co. Później sobie tu pójdziemy i w te umiejętności. Gdzie jest Sigurd? 100 metrów od nas. Jak to na mapce wygląda? Aha, my już jesteśmy we Flodli. Czy jak? Nie, bo my tu płynęliśmy. Tak, i tu dokonaliśmy plądrowania. Więc teraz tutaj musimy wszystko wybadać, ale to jest miejsce, gdzie jest Kjotve w tym układzie. To my jesteśmy tu, on jest tutaj. Ciekawie to wyszło, ciekawie. Dobra, pomówmy sobie z naszym przyszywanym bratem. I zobaczmy, do czego dojdziemy. Jakie będzie nasze porozumienie. O ile w ogóle będzie. To on tutaj jest. No, sobie ładne miejsce wybrał. Jest drabina.
Okej, czyli szykujemy się do bitwy.
Eivor, you missed the opening act. Kjotve's forward camp melted like a spring thaw at our approach.
Is it from here we launch our attack?
We do indeed, and we are ready to fight. King Harald's forces are well in place. Only give the word.
I will, but before we strike, I have a request.
Name it.
That Eivor may give challenge to Kjotve at the gate of his fortress. A battle to the death in single combat.
Is this what you want?
Kjotve robbed my father of all honor and dignity. I will win it back.
When honor is at stake, let none interfere. And if Kjotve should die before the battle begins, all the better for our chances.
I have waited years for this, but I will not risk losing it through rashness. We should wait until the time is right.
We set sail when you're ready.
A właściwie to poczekamy sobie do jutra, ponieważ, moi drodzy, w tym odcinku to by było wszystko i dzisiaj też by było wszystko. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Widzimy się znowu w dwóch odcinkach jutrzejszych. Dla was C, trzymajcie się, pa pa!